Dzisiaj kolejny raz zaglądamy do świata otwartych dachów, a przeniesie nas tam Audi Cabrio. Będzie trochę o historii, co nieco o technice, a przede wszystkim pojeździmy w piękny słoneczny dzień. Na koniec dowiemy się też, jaka sławna osoba jeździła kiedyś takim autem. Ja mam na imię Jarek, a to jest kanał Motoholizm. Zaczynamy! Witajcie w miejscu dla uzależnionych od motoryzacji, w którym interesujemy się wszystkim, co ma silnik i daje frajdę z prowadzenia, niezależnie od tego, ile ma kół, lat, jak szybko jeździ, czy ile jest warte. A dzisiaj Darek, właściciel tego Audi Cabrio, zabierze nas na przejażdżkę swoim pięknym egzemplarzem. A na początek kilka słów o powstaniu auta. Produkowanego od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego roku modelu osiemdziesiąt, bo na bazie takiego auta powstało Audi Cabrio, nie trzeba nikomu przedstawiać. Przez lata był on dostępny w wersji sedan, a od osiemdziesiątego roku również jako coupé. W osiemdziesiątym ósmym auto przeszło ważne zmiany konstrukcyjne. Pojawiły się dłuższe tylne podłużnice prowadzące aż do tylnego pasa, co pozwoliło na przeniesienie zbiornika paliwa montowanego do tej pory pionowo za kanapą pod podłogę. Ale przede wszystkim otworzyło projektantom drogę do stworzenia wersji do jazdy pod gołym niebem, bo możliwe stało się umieszczenie ciężkiego mechanizmu składanego dachu za tylnym siedzeniem. Czas gonił, bo od osiemdziesiątego siódmego roku na rynku kabrioletów brylowało w swojej klasie B M W z modelem E trzydzieści. Audi zaprezentowało swoją odpowiedź cztery lata później. Model Cabrio produkowany był przez dziewięć kolejnych lat mimo pojawienia się następcy osiemdziesiątki, czyli modelu A cztery. W roku dwutysięcznym w swojej drugiej generacji o oznaczeniu B sześć A cztery zastąpiła na rynku starszy model kabrioletu. Kabrioletowi Audi stylistycznie najbliżej do wersji coupé. Samochód ma mało ekstrawagancką, spokojną linię, która powoduje, że po latach wygląda ciągle dobrze. Jego pękatej sylwetki z szerokim pasem tylnych świateł nie da się pomylić z niczym innym. Dla podkreślania wyjątkowego charakteru wersji postanowiono ozdobić ramę przedniej szyby chromem. Wokół całej kabiny zostały umieszczone również listwy z takim samym wykończeniem. Mimo że Audi wydaje się być niemal identyczne z modelem coupé, kilka elementów jego nadwozia było wytwarzanych tylko do wersji bez dachu. Takim przykładem są tylne lampy, które zachowując typowy dla modelu B cztery styl, nie są jednak zamienne z bardziej popularnymi odmianami. Dużym problemem jest zdobycie listew progowych, które odkształcają się i odchodzą od nadwozia. Ceny nowych są zaporowe. Darek polował na komplet swoich używek w dobrym stanie przez wiele miesięcy.
Środek Audi jest identyczny z modelem osiemdziesiąt, więc każdy, kto zetknął się kiedyś z takim autem, poczuje się tu jak w domu. Auto, które widzicie, pochodzi z dziewięćdziesiątego piątego roku i ma już kierownicę z modelu A cztery. Reszta wnętrza przywodzi jednak na myśl lata osiemdziesiąte minionego wieku. Dach składany jest ręcznie i chowa się pod bardzo zgrabnym przykryciem, nie psując linii nadwozia w pozycji złożonej. Jak przystało na Audi, wszystko jest tu dobrze spasowane i nawet po latach działa bez zarzutu. Bagażnik, chociaż nie był najważniejszy przy projektowaniu auta, dzięki swej głębokości ma akceptowalną pojemność. Jak to w tego typu autach bywa, nadwozie określane jest jako dwa plus dwa. To znaczy, że kierowca i pasażer z przodu jadą w komfortowych warunkach, ale pasażerowie z tyłu, z powodu niewielkiej ilości miejsca, będą cieszyć się jazdą raczej na krótkich odcinkach. Kupując Audi Cabrio, można było zamówić jeden z siedmiu silników, w tym diesla. Auto Darka napędza dwulitrowa benzyna o mocy stu piętnastu koni. Pozwala to na przyspieszenie do setki w ponad dwanaście sekund i osiągnięcie prędkości maksymalnej w okolicach stu dziewięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Tyle, że w takich autach osiągi są drugorzędne. Mógłbym jeszcze powiedzieć coś o spalaniu, ale jakie to ma znaczenie? Lepiej wykorzystajmy słoneczną pogodę i przejedźmy się. W aucie z otwartym dachem kwestia charakterystyki prowadzenia schodzi na drugi plan. O tym, czy Audi jest pod- czy nadsterowne, jak szybko wchodzi w łuki i jak skutecznie hamuje, zapomina się w trakcie jazdy, zwłaszcza przy sprzyjających warunkach. Każde cabrio tego modelu posiada wspomaganie kierownicy, co nie było w tamtych czasach oczywiste. Skrzynia biegów swoim lekkim działaniem uprzyjemnia jej używanie.
W Audi Darka zamontowane jest obniżone i lekko utwardzone zawieszenie w starym niemieckim stylu, to znaczy za pomocą sprężyn i amortyzatorów. Dzięki temu auto prezentuje się świetnie, ale przejazdy po co wyższych progach zwalniających mogą być wyzwaniem. Charakterystyczne dla bezdachowców zawirowania powietrza w kabinie i łopot wiatru znacznie ogranicza montowany za przednimi fotelami windshot. Wadą takiego rozwiązania jest brak możliwości przewiezienia pasażerów na tylnym siedzeniu. Darek jest fanem marki Audi od dawna. Lata temu posiadał model osiemdziesiąt B trzy, który w tamtym czasie robił duże wrażenie. Zakup tego cabrio to trochę taka podróż sentymentalna związana z tamtym autem. Samochód służy mu jako przyjemna weekendowa zabawka. Pozwala, dosłownie i w przenośni, przewietrzyć głowę po całym tygodniu. Wam również proponuję się rozluźnić i pocieszyć przez chwilę jazdą. A na koniec pewne zielone Audi Cabrio z silnikiem dwa trzy, automatyczną skrzynią biegów i jasną skórzaną tapicerką, które stało się sławne dzięki swej właścicielce.
Księżnej Dianie. Na początku lat dziewięćdziesiątych po burzliwym i śledzonym na całym świecie rozstaniu z księciem Karolem, Diana opuściła szeregi brytyjskiej rodziny królewskiej i stała się na powrót, przynajmniej teoretycznie, zwykłą osobą. A zwykłe osoby nie są wożone limuzyną z szoferem i potrzebują, jak każdy z nas, samochodów do przemieszczania się. W tym wypadku tą jakże podstawową potrzebę postanowił zaspokoić największy w Londynie dealer Audi, wypożyczając księżnej zielony Audi Cabriolet. Używała go ona przez pół roku, żeby po sezonie letnim zwrócić do salonu sprzedaży. Medialność Diany i zdjęcia robione jej z ukrycia w tym aucie spowodowały gwałtowny wzrost sprzedaży tego modelu na wyspach. Nie obyło się bez uszczypliwości. Wielu uważało, że Diana jako przedstawicielka Wielkiej Brytanii powinna wybrać auto rodzimego producenta, jak jej były mąż książę Karol i wieloletni fan Astona Martina. Ale jak wiadomo, tą dwójkę różniły nie tylko gusta motoryzacyjne. Audi po powrocie do dealera zmieniało jeszcze kilkukrotnie właścicieli, aż w roku dwa tysiące dwudziestym trafiło na aukcję. Nowy nabywca wylicytował sobie na niej to cabrio z historią za pięćdziesiąt osiem tysięcy funtów, czyli mniej więcej trzysta tysięcy złotych. Jeśli macie ochotę posłuchać również o innych pojazdach, to rozważcie użycie tego czerwonego przycisku pod filmem, wtedy na pewno nie przegapicie nowych odcinków. A już teraz możecie sprawdzić jeden z kolejnych filmów, do których przeniesie Was kliknięcie w jedno z tych okienek, które pojawiły się właśnie na ekranie. To o czym teraz?